Witamy, jest dzisiaj z nami Draco, Drake z Roko,
No cześć.
No hej, siema.
Lampas, Matkowski z Chochu
To ja, cześć.
Cześć, cześć wam.
oraz Twiniu.
Witam.
No to dobrze, może zaczniemy kolejką alfabetyczną, czyli najpierw Draco.
Co sądzisz o wyniku ligi?
Jakby nie patrzeć, a pierwsze miejsce niestety zasłużone. S G S, które powstało tylko i wyłącznie, żeby zająć to pierwsze miejsce i tylko i wyłącznie, żeby spełnić ten cel, potem się... Ale cóż, po wszystkich wyszło dobrze, wyszło. Kofl niezasłużone drugie miejsce kompletnie, pozdrawiam cię Lampas. A gdyż gdyby nie było tego walkowera, Cuła by było na drugim miejscu. No ale cóż, ale wyszło jak wyszło. Cuła po raz drugi w swojej historii trzecie miejsce. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę, w sumie spodziewałem się.
A propos Cuła, co sądzisz o grze twojego klanu w dwunastym sezonie ligi?
Zaczynało się. W sumie e, mieliśmy małe inactive przed tym, tak powstaliśmy dosyć na szybko akurat na start ligi. I miałem tylko po prostu nadzieję, że nie będziemy w tam ostatniej dwójce. A tak trzecie mnie w sumie pozytywnie zaskoczyło. No i w sumie tyle.
Jak oceniasz dwuna... Jak oceniasz dwunasty sezon pod względem aktywności dzikich pól?
No, jakby nie patrzeć, sporo randomów do, prawda, do gry. A tak to co? Stare wygi, starzy wyjada, grają od czasu do czasu. Nie wiem, czy jakikolwiek klan przeprowadza coś takiego, ale jeśli tak, to pozdrawiam serdecznie i tak trzymać. W każdym razie jakoś poszło. Dupy.
Jaką wróżysz przyszłość dzikim polom?
Dzikie pola, myślę, na pewno jeszcze trwają spory kawałek czasu. Na pewno powstanie, powstanie Bannerlorda, oczywiście ku Karaibom, jeśli chce coś tam dziać i inne takie trochę namieszają w tej aktywnej na scenie dzikich. Ale jednak starzy gracze będą wracać, żeby raz na jakiś, żeby coś pograć i myślę, że przez długi czas
Co byś zmienił w następnym sezonie?
poza wyrąbaniem Lampasa z ligi nie zmieniłbym raczej nic. Obecne zasady mi się podobały. E, może bardziej restrykcyjnie podszedłbym e, pod decyzję odnośnie klanów i samej organizacji wszystkiego, ale tak to nie mam wielkich zasad.
Dziękujemy, był z nami Draco z Cua.
No byłem.
Teraz Drake. Co sądzisz o wyniku ligi?
E, szczerze uważam, że tą ligę mogło wygrać kilka dobrych klanów. No oczywiście oprócz nas, no, no, znaczy my średnio zagraliśmy, ale bardzo dobrze pokazało się, z bardzo dobrej strony Hof się pokazało. Z tego granie Szwecją naprawdę bardzo ładnie grają, muszę przyznać. No ale Niemcom się udało, tak? Limity jak limit, muszkieterzy zrobili, no i wygrali, tak?
Tyle uważam.
Mi.
No. Zasłużyli chyba mimo wszystko na to Niemcy. Grają chyba najwięcej teraz ze wszystkim, się wydaje.
Co sądzisz o grze twojego klanu w dwunastym sezonie ligi?
A ten sezon był bardzo ciekawy, tak mi się wydaje. Znaczy, no, zaczęliśmy w miarę okej. Później się z Hofl, z Cua, no, przegraliśmy. Fartem, nie fartem, no, nie mieliśmy składu, tak się wydaje. E, dobry mecz z S G S-em. No i, znaczy, uważam, że mimo wszystko na taki skład, jaki mieliśmy, to
Jak oceniasz ten sezon pod względem aktywności?
szczerze, to nie mam pojęcia. Znaczy, dwa klany, tak? Dwa chyba się rozleciały, więc P W się, no właśnie.
No tak, H P i...
Znaczy, no, kiedyś by było lepiej, tak? Ale myślę, że i tak nawet, nawet nieźle wypadł sezon, jeżeli chodzi o aktywność. Ludzie się też pojawili, znaczy może nie w sezonie, ale ogólnie ludzie się pojawili nowi na serwerach, także że się jeszcze coś pojawi nowego w sezonie. Liczę na to.
Jaką wróżysz przyszłość dzikim polom?
No, jeżeli nie wymyślimy tu średnio. Aczkolwiek starzy gracze wracają, zobaczyłem, że Kerkis ostatnio i Avengersi się reaktywowali, także może coś jeszcze z tego będzie, ale myślę, że potrzebne jakieś zmiany. Typu nowe mapy, ale no nie wiem, no to wszystko od rady zależy, czy oni się zgodzą na te nowe mapy.
Co by zmienił w następnym sezonie?
No tak jak mówiłem, mapy mogłyby być nowe, no i w sumie zasady bym zmienił odnośnie tego limitu e, na kawalerię. Znaczy może być ten limit na kawalerię, ale żeby muszkieterzy też mieli jakiś limit, bo to, co się stało w tym sezonie, przykład Hofl czy S G S, to jest po prostu gromienie ludzi Szwecją, tak? Muszkieterzy szwedzcy robili swoje po prostu.
Dobra, był z nami Drake z Roko. Chcesz kogoś pozdrowić?
No dzięki. Ja pozdrawiam Kera, no i Geja Snapera.
Co sądzisz o wyniku ligi?
Od nowa, trzymaj.
Dobra. Witamy, jest z nami Lampas.
Mm. Cześć, jeszcze raz.
Lampas. Co sądzisz o wyniku ligi?
Myślę, że był sprawiedliwy, ale z reprezentacją niemiecką było grać. Myślę, że jak na poziom niemiecki strasznie słabo grali. Ale chciałem podkreślić tutaj piękną grę ze strony C U A, gdzie tak naprawdę niespodziewanie się wybili na trzecie miejsce. I ze strony Hochu za dużą aktywność. No i pozdrawiam, bo bardzo mi pomogła w tej lidze.
Dobrze, następnie.
No to tyle.
Co sądzisz o grze twojego klanu w dwunastym sezonie ligi?
Mm, byliśmy nowym klanem, dołączyli. Była to nasza pierwsza liga. Wygra... Drugie miejsce zawdzięczam skillom graczy, którzy grali. No i sądzę, że w przyszłym sezonie można grać o pierwsze miejsce, jeżeli na nowo skład.
<clears throat> Jak oceniasz dwunasty sezon ligi pod względem aktywności dzikich pól?
Mm, w lidze zebrało się, nie wiem, chyba z dziesięć klanów, z czego trzy klany chyba odpadły albo dwa zrezygnowały z grania, więc jak zwykle w lidze klany odpadają, ale myślę, że no, liga ciągle na przykład przybywa nowych klanów, powracają Avengersi czy coś takiego, no myślę, że ciągle będzie się utrzymywać, chyba że, no nie wiem, tak mi się wydaje, że po prostu no duża liczba osób jak te czasy, gdzie już praktycznie większość nie gra w tą grę.
User joined your channel.
Dominikus?
Co to za pajac?
Jaką wróżysz przyszłość Dzikim Polom?
Mm, tak jak mówiłem, no pojawiają się nowe klany, więc myślę, że jak na razie nie, nie przestanie, jakby to powiedzieć, działać
<clears throat> Co byś zmienił w następnym sezonie?
zasady na pięćdziesiąt procent limitu na kawalerię jest niesprawiedliwe. Za dużo razy była brana Fecja. Ciężko było z nią grać. Myślę, że wprowadziłbym, mówiłem, że jeżeli klan ma tą samą liczbę punktów, to prowadzić mecz o dane miejsce, a nie, że liczba rund o tym decyduje.
Dobrze. <clears throat> Dziękujemy, był z nami Lampas z Hoflu.
Nie pozdrawiam. Nie no, pozdrawiam serdecznie wszystkich. Pozdrawiam Drake'a, którego bardzo kocham. No i chcę go zaprosić do mojego klanu.
Matkowski.
Co sądzisz o wyniku ligi?
W sumie ligi nie jest dla mnie osobiście. To było dosyć pewne, że jakby zebrać reprezentację powiedznego kraju, to ona zdominowała ligę. Tak się stało z S G S-em. Zebrali najlepszych Niemców.
Co sądzisz o grze twojego klanu w dwunastym sezonie ligi?
A osobiście jestem trochę zawiedzony z innego punktu widzenia. To znaczy aktywność zaczęła dopisać z pozytywnym aspektem gry, ale to, że zero taktyk, zero treningów przełożyło się również na wyniki meczu. Miejmy nadzieję, że w przyszłym sezonie będzie lepiej.
Jak oceniasz dwunasty sezon pod względem aktywności Dzikich Pól?
A powiem wam, że w sumie pozytywnie. Szczerze powiedziawszy, wielu ludzi już sądziło, że dzikie pola raczej minęły, ale ten sezon pokazał, że mimo wszystko można z-, ciąg-, ciągle kontynuować ligę, powstały zresztą nowe klany, przyszło dużo nowych graczy, dzięki przecenom. Aktywność dopisywała w tym sezonie.
Jaką wróżysz przyszłość dzikim polom?
Hmm, no, szczerze powiedziawszy, pewnie nie potrwa, zanim scena upadnie kompletnie, zwłaszcza że już nie czeka nas Bannerlord. Wydaje mi się, że jeszcze spokojnie z rok pociągniemy przynajmniej. Z tą sceną, z ligą, jeszcze przez rok będziemy mogli się wspólnie bawić.
Co byś zmienił w następnym sezonie?
Na pewno w tym sezonie było mało dodatkowych eventów. Był event manualowy, był, było oblężenie od Marfa, ale przez cały sezon to jest wszystko mało poza tą ligą. Będzie olimpiada, więc myślę, że akurat się, będzie się dużo działo, a w, samym, w samej lidze osobiście bym trochę zmienił zasadę a propos balansu. Aż sam balans na kawalerię powoduje, że tak naprawdę nie, nie uważam, żeby, żeby to było uczciwe. No tylko tyle.
Dziękujemy, był z nami Matkowski z Hochu.
Dziękujemy.
Dzięki za rozmowę.
Teraz Twiniu. Co sądzisz o wyniku ligi?
No, o wyniku ligi. No, sądzę, że wynik ligi odzwierciedla kondycję klanów w tym sezonie, tak? Po prostu S G S było pierwsze, wszystkich rozjechało. No, oprócz Hoflu wygrał dzięki zasadom, dzięki złamaniu zasad przez S G S, ale po prostu Hof, S G S wszystko rozjechało, no i zasłużyło na zwycięstwo. Można mówić, że Hof tam dzięki zasadom, tak? Niektórzy mogą mówić, że Hof tam dzięki zasadom wygrał tylko, no ale moim zdaniem S G S powinno znać zasady, nie, że grał gracz nekromancję, znaczy tak, tak się mówi jego nick, mam nadzieję, który już wcześniej w taką aferę został zamieszany, że po prostu grał, kiedy nie mógł grać i nawet jeżeli S G S nie znał zasad, to nekromancja powinien znać te zasady. No ale y, ostatecznie najważniejszy jest udział i te klany, które dotrwały do końca sezonu, po prostu są zwycięzcami dla mnie wszystkie.
Dziękuję. Dziękuję. Dominikus, teraz ty.
Co sądzisz o grze twojego klanu w dwunastym sezonie ligi?
No, zaczęliśmy sezon słabo dosyć. Znaczy, no, wygraliśmy z H P, ale już nam słabo poszło. Na szczęście większość klubów przegraliśmy, czyli P W, S G, P W Rise of Abyss odeszło z ligi walkowery i mogliśmy walczyć o ten trzecie miejsce. Niewygrana Hoflus S G S oczywiście. I nieźle poszło, mimo problemów ze składem, mimo problemów na początku ligi z, ze zgraniem się, zakończyliśmy ligę nieźle. Udało nam się osiągnąć jakiś tam wynik, jakąś szansę na podium, że straciliśmy ją, ale no co tu mówić.
Hey, wake up.
Jak oceniasz dwunasty sezon pod względem aktywności graczy w Dzikich Polach?
Aktywności graczy, no na początku była mała aktywność graczy, bo wiadomo, liga się, była przerwa na wakacje, liga potem się spóźniała, potem na początku nadal była mała aktywność, trochę wzrosła, tak, była promocja na Steamie Dzikich, no to wzrosła na, na początku stycznia właśnie Dzikie Pola jakby się odrodziły. Było dużo graczy i na serwerach, można było grać mecze. No i teraz zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
A propos przyszłości.
Dominikus?
Jaką wróżysz przyszłość dzikim polom?
No na dzikich polach na razie jest stagnacja. No, jedynie te promocje na Steamie przynoszą trochę więcej graczy, ale jak wiadomo, producent porzucił tę grę, tak? Nie ma już balansu frakcji, ludzie grają tymi frakcjami, które są najlepsze na meczach. No jeżeli nie znajdzie się jakiś dobry moder albo grupa moderów, którzy coś zmienią, no to będzie stagnacja na tych dzikich polach jednak.
Co byś zmienił w następnym sezonie?
No ja już dawno zauważyłem, że ludzi się nie da zadowolić. W następnym sezonie po prostu y, uwzględnimy, y, który y, wolę większości klanów, tak, co do, co do zasad po prostu. No bo wszystkich się da zadowolić. I, i zobaczymy. No, uwzględnimy wolę większości klanów co do zmiany zasad. Moim zdaniem jedyna zasada, na którą się nie zgodzę, to jednoczesne switche oraz wybór frakcji, ponieważ moim zdaniem to nie jest możliwe, że jakiś klan, który nie zna się na frakcjach albo nie chce poświęcić czasu na jakiejś dobrej frakcji dla siebie, miałby wybierać potem frakcję dla mnie, że wybierze sobie jakąś frakcję na mapę, a potem ja mam na tym frakcji grać, co on wybierze, tak? To moim zdaniem jest niesprawiedliwe, ale no, reszta zasad jest dla mnie akceptowalna. No ale na radzie liczy się więcej tylko mój głos, no to ja tylko mówię, jak ja zagłosuję. Zobaczymy. Zobaczymy na radach.
Dziękujemy. To był Twiniu Zaka.
Dziękuję. Również dziękuję.
Dobra, no to yy, od razu.